Cześć, cześć moi drodzy kochani widzowie, to ja Miss Ania. Dzisiaj taki trochę inny odcinek, bo miałam dzisiaj, miałam taki pomysł, żeby na początku nagrać wam oczywiście otwarcie nowej gazety, która się premiera oczywiście pokazała wam na shorcie. Oczywiście gazetka z dziewiątego miała premierę, ale pomyślałam, że to przełożę na jutro, a dzisiaj pokażę wam moją kolekcję puszek w sumie z kartami i które widzowie mam najstarsze, a które najnowsze. Oczywiście te dwie widzowie były obie recenzowane oczywiście na kanale jakiś czas temu. To wam nie pokazywałam na tym kanale, tylko na starym była ona otwierana, no i widzowie te były. Te widzowie widzieliście już na kanale. To najstarsze moje puszki widzowie to są te, które wam zaraz opowiem o nich. Te to już widzowie widzieliście, no i wiecie co tam się trafiło w środku, no to nie muszę wam oczywiście opowiadać. Ale wam też oczywiście, którzy nie obejrzeli tamtych odcinków, no to wam pokażę. Najpierw zaczniemy tak. Małych mam cztery, ale najpierw chyba się skupimy widzowie na chyba na tych dwóch najstarszych, które ja posiadam. To te na razie widzowie odsunę, żeby nam nie potrze-, nie przeszkadzały w kadrze. No i te puszeczki były z dwunastego sezonu, no i były oczywiście Prima Aprilisem. I ja widzowie jako pierwsze odcinki otwierałam widzowie te puszeczki. Nie pamiętam, którą ja pierwszą otwierałam. Chyba mi się daje czerwoną, bo bardziej mi się chyba bardziej podobała. No i widzowie tak, ja wam nie pokażę jak wszystkie karty. Ja mogę tylko wam pokażę limitowane, jakie znajdowały się w tej puszeczce, bo to widzowie tak czasu było temu, że no, że no pozmieniały się, no. Wygląd ma sobie fajny, no, no. Trochę jak widzicie, no już tutaj środki użytkowania trochę już są. Ale widzowie, no jeszcze tak nie widać. Czekajcie, otworzę wam. Uj. O, już widzowie karty aż mi spadły. Pokażę wam tylko limitowane, ale widzowie mogę pokazać jakie tutaj, bo ja widzowie tutaj w tych puszeczkach najwięcej mam kart. Niby mniejsza, ale mniejsze. W tej puszeczce jako limitowane karty były jako Kai, awatar Kaja, no i oczywiście drugie Zero J kontra Unagami. Takie były limitowane karty w tej puszeczce. No i widzowie jeden ten, to ja widzowie, no mi się spodobały te widzowie te. Ja widzowie tu mam pomieszane te karty, ja wam nie pamiętam widzowie jakie, bo to dawno temu było. Jako kanał widzowie miałam. No i widzowie jeszcze tu mam taką Taką karteczkę. Jak otwieram booster jeszcze widzowie z pierwszej, um, widzowie ten, z naklejek oczywiście, z albumu, to były pierwsze naklejki, pamiętacie, co się zaczęło, to widzowie cały album wtedy zebrałam, no i taki jeden booster z takim fajnym <laughs> nawet Lloydem, były różne, a wtedy ja wzięłam Lloyda i mógł tutaj, jak widzicie, taka racja, to tutaj wtedy sobie schowałam. A, i jeszcze mam tutaj takie karty. No i widzowie, tak się to nazbierało, że ja już nawet nie pamiętam, co tu jest w ogóle, jakie karty. To w sumie przypomnę sobie. W ogóle tak muszę, widzowie, chyba sobie nawet zrobić któregoś dnia porządek w tych w ogóle kartach. No ale widzowie tak znacie, widzowie te, a ta jak coś to nie jest do tych kartek, po prostu z naklejek, może ktoś kojarzy. Taką po prostu. Ja tu widzowie mam pomieszane, to ja nie wiem, które są do dwunastego sezonu, bo widzowie tutaj ten. Niektóre są widać z trzynastego sezonu, no to i też z czternastego to widzowie ja musiałam jeszcze z tych starszych gazetek pozbierać. I tu nawet mam, widzowie, nawet limitowane jakieś karty. Tu mam nawet J R Legacy, tutaj jeszcze z trzynastego, no tutaj trochę z czternastego, z trzynastego jak widzicie. No z czternastego, no to tutaj te, te limitowane, no to są z gazetek najwięcej mam. Na przykład tu Cola, no ja widzę, posiadam tych tu Nia, Jay, Kai, no jak widzicie, no to ja mam sporo tych limitowanek, że ja tylko będę wam przesuwać. No te, a, te kojarzę, te są, te są już widzowie chyba z innej. No te na przykład limitowane to już są z trzynastego, tego, z, już chyba z tych, tych nowszych. Te widzowie jeszcze są takie, ten, i ja nie pamiętam, co tu trafiłam, to możecie, mogę wam pokazać, jakie tutaj ten. Ja widzowie muszę wam pokazać te gazetki, no bo najwięcej ja widzowie mam kart z tych gazetek. Co widzowie były jakieś nowe, to zawsze dawali i widzowie ten. I tutaj mam pełno naprawdę tych kart, że no tutaj różne mam z gazetek, tu mam Legacy Cola, Xyloida, tutaj ten, tu są pomieszane karty. Ten na przykład jest ten. Ja wam nie powiem, które. Które są. O, nawet te, co niedawno widzę, pamiętacie, otwieraliśmy. Yy, oczywiście wyższy poziom, to też widzowie miałam. I tu mamy, zobaczymy to. O, nawet, zobaczcie, chyba tylko dwie mam. Z tego wychodzi. Tu ten, takie ten. Widzę, ja mam ich pełno, że ja widzę zaraz, zaraz w tych rękach upuszczę. To widzę, poczekajcie, to naprawdę tych kart mam sporo, bo najwięcej widzowie jest z tych gazetek, tak?
Tu jeszcze mam takie, widzowie, no pełno mam najwięcej właśnie, widzowie, mam właśnie tych, widzowie, jakichś limitowanych, bo najwięcej z tych właśnie gazetek i z tych saszetek zawsze mi się trafiały jakieś karty limitowane. No i naprawdę, no sporo ich mam. Unagami z jedenastego sezonu, <laughs> zapomniałam jeszcze powiedzieć, no tutaj jest pomieszane. No i te karty, na przykład te są też unikatowe, nie pamiętam jak one miały chyba, jakoś one miały. Ale fajny kolor mają ten zieleni i to też były chyba z tego wyższego poziomu i tu trafiłam kilka. Jak widzicie. Jak ktoś, widzowie, ma albumy, ja, widzowie, nie brałam albumów, mówię, po pierwsze drogie, a później to po prostu ten. To już wolałam, widzowie, puszki, bo puszki przynajmniej sobie na przykład nawet do czegoś, widzowie, użyję. No i to tyle, widzowie, ile ja mam tutaj. Zobaczcie, ile się nazbierało przez te lata, widzowie, tych kart oczywiście. Nie tylko widzowie, no i jeszcze tam dodać te. No to sporo na przykład w tej pierwszej czerwonej puszce od Kaja, no i sobie tutaj zostawiłam tą kartę. I naprawdę, no widzowie, poza ten, bo tutaj powinno się mieścić kilka, zobaczcie, jakiś sztos, naprawdę muszę, widzowie, naprawdę zrobić albo jakiś porządek z tymi kartami, żeby na przykład ten, ale tak się, widzowie, nawet domyka ta puszka z dwunastego sezonu z Kajem. Tylko pokazuję wam, jakie były limitowane, bo ja naprawdę nie pamiętam, jakie tu były, oczywiście jakie były inne. No i w tej niebieskiej z Jayem z dwunastego tutaj były karty limitowane cyfrowa Ninja i Avatar Lloyda, też piękne karty naprawdę. No i widzowie, kolejny stos tych kart. Widzowie, jakby wam pokazuję po prostu moją od razu kolekcję kart, jaką ja posiadam w ogóle. No i oczywiście czekają na nas kolejne saszetki, bo dokupiłam i widzowie, zobaczcie, więcej niż tamto. Widzowie, naprawdę, chyba ja to rozdzielę i wam pokażę, bo widzowie, w tych dłoniach ja to chyba nie utrzymam. Naprawdę. A sobie jakoś zrobimy. To odsunę. I wam będę pokazywać. Naprawdę ja tych kart, widzowie, że naprawdę ja to muszę chyba kiedyś posprawdzać i nawet zobaczyć, jakie ja mam w ogóle z tego, bo naprawdę jakieś powtórki tu mam z trzynastego, z jedenastego, z dwunastego, że to ja mam pomieszane. Że naprawdę, widzowie, no ja mam tutaj różne, widzowie, no naprawdę tych kart, że widzowie, no ja fanaczką naprawdę lubię Ninjago, że naprawdę, że ja mam tych kart sprawę. No trochę jakieś tu powtórki są na pewno, bo jakieś mi się trafiały, pamiętam. Ale naprawdę ja nie kupowałam samych saszetek, że najczęściej, widzowie, tyle kart mówię wam naprawdę z Oczywiście mówię naprawdę z tych, no z puszek było oczywiście, bo było ten. I te puszki naprawdę, mówię wam, kiedy kosztow-, kiedyś kosztowały naprawdę dwadzieścia pięć złotych, no i ta cena była ok. I naprawdę ja tu mam tyle tych kart, że już nie licząc po prostu, co tutaj w ogóle posiadam. Oczywiście, naprawdę, napi-, naprawdę możecie napisać, ile wy macie kart, bo niektórzy zbierają całe albumy, a niektórzy widzowie no po prostu tak to po prostu, ja po prostu tak po prostu kolekcjonuję i po prostu naprawdę przez tyle lat mi się tyle pozbierało, że to szok. Jeszcze pokażę wam, naprawdę to jest, to jest kawałek naprawdę, a tu kolejna sterta, to w jednej puszce, w takiej małej się zmieściły tyle aż kart. I to wszystko widzowie z gazety, które po prostu, po prostu przybyły, co się najczęściej trafiały, jedna saszetka widzowie, no i się pozbierały, naprawdę. Ha, awatar, naprawdę to jest widzowie, nie wiem, że tu trzeba było, tutaj na przykład, na przykład jakieś powtórki są, że tu trzeba by było naprawdę popatrzeć, musiałabym na spokojnie, że sądzę, że to chyba jest, nie wiem ile kart, to już naprawdę, ja nawet nie sama nie wiem ile tu chyba naprawdę jest w sumie kart, ale jak to policzyć, to może trzysta albo nawet tyle może być tych kart tutaj, bo naprawdę tu jest, tutaj naprawdę jest tych kart sporawo, że tego bym nie obliczyła naprawdę. Niektóre to są powtórki, bo się trafiały, ale naprawdę tych kart mam sporo, a sporo. Tu jeszcze ja nigdy widzowie nie zebrałam całej jakby z tymi puzzlami też, bo, bo to na przykład Jaya na przykład już drugi raz widzicie, bo powtórki, no i z tymi puzzlami ja żadnych puzli naprawdę. To trzeba po pierwsze mieć widzowie szczęście i w ogóle mieć kasę na to. To jest widzowie kolejna puszka. Ja wam wszystkich nie pokażę, bo te na przykład musiałam pokazać, bo te na przykład nie pokazałam, te puszeczki. I zobaczcie, no ile tych kart się nazbierało. Nie wiem, ponad tu może być nie wiem ile kart. Całość widzowie mojej kolekcji tych kart, to ja naprawdę, zobaczcie, to ponad puszkę idzie, wychodzi. Tutaj musiało być mało tych kart, że ta puszka po prostu, a się dziwię, że te puszki się w ogóle domykają, bo naprawdę. Oto to jest kolejna puszka z mojej kolekcji. To były moje dwie pierwsze oczywiście puszki z tymi kartami. I się dziwię, że one tam. No i sobie nie pokazywałam też tej puszki. Ona jest jakiś czas temu była, jakiś czas temu była przed tym, tą puszką z piętnastego sezonu się pojawiła. I sobie kupiłam z tego względu, że mi się podobało, że tu jest tak fajnie z tym Lloydem Garmadonem, że z drugiej, jednej strony jest złoczyńca, a z drugiej bohaterowie. No i tutaj był Lloyd z figurką, bo teraz dają widać do puszek w ogóle Jak coś tutaj też nie jest widzowie, oczywiście tutaj ten zapomniałam widzowie przed odcinkiem, ale widzowie, no może ktoś ten... Ja nie wiem, co tu widzowie jest, bo tutaj mam pomieszanie z pomieszańcem, ale na pewno w tym zestawie z tą dużą puszką, no to był Lloyd z Shintaro, ta wielka karta. To jest moja <laughs> jedyna widzowie wielka karta, która posiadam z tej kolekcji, reszta są mini. I zobaczcie, kolejny sztos, naprawdę. Że tutaj... A, chyba to były te karty. O, teraz mi się przypomniało, zobacz. O. To chyba były te, widzowie, tutaj jeszcze. Widzowie, była ta oczywiście karta wielka, już ten, z Lloydem. No i jeszcze były te trzy karty limitowane. Jeszcze te trzy limitowane karty, bo teraz mi się przypomniało, że to były te i, i ta duża. To były te trzy limitowane, jakby powiedziała cztery limitowane i wielka. No to też sporo. To ja odłożę, bo one są na końcu, żeby się nie rozdawały. No i tu resztę naprawdę to, to są widzowie ten, nie wszystkie, bo tutaj dołożyłam sobie, bo teraz po puszkach wkładę je tutaj. I mam tutaj na przykład, no, na przykład z niedawnych gazetek, przykład, przykład ja tu mam, prawda, ja nie wiem, zlicząc tutaj karty, to powiedzmy ponad jest, nie wiem ile, może nawet tysiąc tu jest ponad. I tu, że naprawdę to podzielić trzeba, żeby w ogóle widzowie coś w ogóle wam pokazać. Oj, jak coś widzowie, przepraszam. Naprawdę ta kolekcja moja tych kart to jest widzowie naprawdę full. Ja nie wiem nawet sama ile tu jest w ogóle kart w sumie dla mnie, bo tu jak coś to widzowie tu też są pomieszane troszeczkę, bo yy, bo tutaj no trochę z piętnastego, tutaj z tych gazetek te Legacy, które no trafiały się, no to trochę się tutaj powkładałam widzowie, bo już mówię, zaraz mi się w tych puszkach nie zmieści i mówię, to kupiłam sobie tą wielką, przynajmniej jedną, żeby mieć ten. Tu są widzowie trochę pomieszane, bo niektóre to są te już widzowie z tych nowszych kart, z Iwo, no i widzowie, ja tu mam trochę pomieszane. I naprawdę tych kart ja mam sporo. No niektóre naprawdę są ładnie trafione, które naprawdę mam tutaj dużo ulubieńców na przykład. Że naprawdę tu mam nawet złoty mistrz U na dziesięć lat, co też. O, tu przepraszam bardzo. Tutaj zaraz wam opowiem, o co chodzi tutaj. Też sobie włożyłam tutaj ten.
Tu ten, tutaj już pełno mam widzowie tych kart, że nie wiem co tutaj naprawdę, to są pomieszane trochę sezony. O, to chyba limitowana, tutaj już ten, tutaj widzowie ja mam tych kart sporo. Puzzle też kolejne, <laughs> tutaj ten, tu fajna karta, no i tu Lloyd. Ja tych kart mam sporo, żebyście to nie zliczyli. Albo ktoś wam zliczy. Zaraz powiem, o co chodzi tutaj, co to są, to nie było widzowie do zestawu, to ja sobie od... dodałam. Jak coś, to już będzie trochę dłuższy odcinek, ale chyba lubicie mnie słuchać. No i tu jest druga sterta, no i widzowie, nie wiem, możecie widzowie, ja sama nie wiem, nie powiem ile jest tu kart, bo naprawdę sama nie wiem, może ponad tysiąc może być tych kart, bo naprawdę. Tutaj też są kilka powtórek, ale niektóre na przykład ciekawe, bo na przykład ze scenami. Tu Shintaro, no to Fania, widzowie, no tutaj, o, ten lubię bardzo, to jest słodkie, jak ten nasz smoczek Wani, taki, o, Tito, duch, ten. Tu jest tyle tych kart, żebyście nie zliczyli, no tutaj najwięcej widzę, właśnie mówię naprawdę z tych gazetek, naprawdę mówię wam sto procent, że to najwięcej z tych gazetek są te karty, bo zawsze dostaję jakieś limitowane i jeszcze czasami dostaję jakąś saszetkę kart, no i się tyle zbierało. No i zaraz schowam te karty. No i, i tamte chyba ostatnie to już otwierałam, to widzicie chyba co tam się znajdowało. A jak nie, to wam jeszcze pokażę. Tu są widzowie, bo ja widzowie kupiłam płytę gdzieś. No oczywiście taką płytę co z D V. To było z sezonu. No i widzowie patrzę w, w kasecie, to w tanim kiosku kupiłam pierwszą płytę do oglądania oczywiście. I ja patrzę, w środku była saszetka widzowie z naklejkami, yy, widzowie z Lego, z Lego mówi. Mówię, o, jakiś <laughs> gratis dostałam. I po prostu trafiłam takie ramowe, nawet fajne, <laughs> niektóre, bo na przykład tu z Lloydem. Tu widzowie stare na przykład też trafiłam. Tutaj kawałek perły, ale na przykład no jakieś tam trafiłam i po prostu no sobie schowałam, mówię, bo nie mam gdzie trzymać, to mówię, a se wsadzę, widzowie wiecie gdzie. Do puszki mówię, a se niech leżą. Chyba nic, nic tam się z nimi nie stanie i po prostu tak leżą z kartami. No i widzowie, to jest ten. Naprawdę widzowie, no ja tych kart naprawdę mam sporo. Ja nie wiem ile tu jest. Nie wiem, to powiedzcie jak wy macie kolekcję kart. No i widzowie, te ostatnie to chyba mogę wam tak krótko, bo, no bo je otwieram na kanale, oczywiście zapraszam, bo te były otwierane oba i tam były figurki. No i tu też była figurka. Yy, mogę wam nawet pokazać, jaka to była figurka, bo te to już kojarzycie, to były z dwunastego sezonu. Tutaj był...
O! Już przyniosłam, to był ten, do tej wielkiej puszeczki był dodany Lloyd z taki zakazanego z Pienicu. To już mogę wam pokazać. Oczywiście go wyjęłam, bo bez sensu ma leżeć oczywiście w puszeczce. No dobra, pokażę wam tak na szybko, bo zaraz sobie będziemy kończyć, żeby ten niedługi odcinek jak otwieranie książki z tym. No to widzowie chyba kojarzycie, no bo ja to otwierałam i ja tutaj nic nie dokładałam na razie chyba. No nie, nic nie dokładałam, widzowie, no tutaj niektóre się trafiły niezłe. No mogę tak szybko wam pokazać, bo tutaj nic nie dodawałam. Tu. Ale zapraszam oczywiście na odcinek, tam wszystko było omówione, oczywiście tam <laughs> dużo opowiadałam sobie w każdym odcinku. Tu. Tu nic na razie nic nie dodawałam po prostu, bo po prostu było bez sensu. No i tyle widzowie. I tyle kart było w takiej puszeczce jak w tamtych. Ale jak w sumie patrzę teraz, to nie wiem, czy tamte trochę nie były większe. Nie wiem właśnie, jak to równać. Ale tyle kart wtedy chyba było wtedy w puszce. Bez, widzowie, bez, oczywiście bez figurek od razu. Bo tu też dodali figurki teraz do puszeczek. No i, no i wiecie, no się różni. Różnica cenowa, bo te kosztują teraz widzowie trzydzieści widzowie, a tamte kosztowały tylko dwadzieścia pięć złotych. No to cenowo widzowie się troszeczkę zmieniło. I jeszcze pokażę Wam ostatnią puszeczkę, jakie tu się trafiły, limitowane, no i oczywiście jakie tutaj się trafiły. Oczywiście możecie wchodzić na kanał, tam odcinki z tych puszeczek były na pewno, a z tych trzech po prostu nie było, no bo to było na starym kanale. Naprawdę sporo tych kart, ja nie wiem ile tu naprawdę jest może w kolekcji, naprawdę ile ja mam. Ja nawet nie, tutaj na pewno serii całej na przykład na pewno nie zabrałam, bo to widzowie ten, ale no kart sporo i z różnych serii to na pewno widzowie mam naprawdę tu sporo tych kart, że nie, napiszę w komentarzu ile wy macie kart, czy macie puszki, czy albumy. Ja widzowie albumów nie mam, tylko widzowie puszeczki. Dla mnie bez, w ogóle bez tych, nawet bez tych albumów to można nawet przeżyć. Bo puszeczki możecie jeszcze później do czegoś użyć, na przykład jak chcecie sprzedać nawet same karty komuś.
Widzowie, a puszki na przykład sobie zostawić i możecie przynajmniej coś kolekcjonować, tak? To co ja widzę, gdzie ten, oczywiście muszę odsunąć Lloyda. A no tak, no i otwieraliśmy jakiś czas temu oczywiście też karty z dwunastego wyższy poziom. Zapraszam odcinek, ale osobny, bez puszeczek oczywiście. No i widzę, ja dokupiłam jeszcze karty, no będzie oczywiście otwieranko, ale oczywiście musimy otworzyć na przykład gazetkę, tak? No i widzowie co, ja się widzowie żegnam. No, moja kolekcja tak wygląda kart. Ja widzowie, no widzowie, no ja tak przedstawiam moją kolekcję na cztery małe, oczywiście. No i oczywiście ta wielka, duża. No napiszcie w komentarzu, czy wy macie te puszeczki wszystkie, czy widzowie, no, no i napiszcie, jaką wy macie kolekcję kart, czy macie albumy, czy takie coś. Ja się oczywiście z wami żegnam. No to co, ja z wami <laughs> się ten. No to na razie.